Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony PiWus, witam was w 11 odcinku z The Last of Us na moim kanale. Ojej, i szybko otwieramy drzwi.
Będzie szybka akcja.
Cholera, zamknięte!
Bierzemy akumulatory i spieprzamy.
O kurwa! Napierają na płot! Długo nie wytrzyma!
Raz, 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 ruchy!
Cholera, dawaj!
Kurwa! To okno nie wytrzyma!
Bill, pośpiesz się! Pomóż mi! Bill, jak się idzie?
Pusty.
Co?
Kurwa, jest pusty.
Chłopaki!
To dokąd teraz? No gadaj!
Jak najdalej stąd!
Dobra, zbieramy się. Przebili się!
Czyli wyszło dosyć chujowo, muszę przyznać.
Wymkniemy się. Tyłem.
Szkoda, że jest pusty, nie mam akumulatora przez to.
Wydostanę nas stąd. Ależ proszę.
Zamknij mordę, nie drzyj się. Mieliśmy bardzo dynamiczne rozpoczęcie odcinka, tak to można nazwać? Chyba tak. Dobra, szybko ostrze na klikacza, bo tam jest kolejny biegacz. Bardzo szybko musiałem rozpocząć ten odcinek. To zabijanie ich jakby tymi ostrzami to jest ostateczność aktualnie, bo wolę zużyć ostrze chyba niż amunicję, takie mam wrażenie.
Możemy przejść przez tę salę.
Bo za dużo jakby...
To jest przejście, ale musimy się z nimi uporać.
To jest dobry pomysł, żeby to sprawdzić, czekajcie. Elegancko, właśnie o to chodziło. O tym mówiłem w poprzednich odcinkach, gdzie miałem zaktualizowaną, no ulepszoną broń, białą. Mówiłem, że możemy klikacza na strzała zdjąć i faktycznie możemy go zdjąć na strzała. I jeszcze mogliśmy sobie pozabijać resztę zwykłą pałką. Więc jest ok. Nie trzeba było tracić ostrza, w ogóle mam na ostrze elegancko, to sobie zrobimy szybko ostrze i lecimy dalej.
Chodźmy korytarzem. Nie wkurwiaj mnie!
Boom. Headshot. Walimy do nich normalnie. Dobra, lecę, ty. Wywalone mam. Mam tyle kurwa zabawek, że mogę się z nimi strzelać przez jeszcze, nie wiem, 3 kolejne odcinki.
Jeszcze raz.
Dalej.
Cholera. Idą kolejni. Barykaduj drzwi.
Ta barykada ich nie powstrzyma. Nie brzmi to dobrze.
Co to kurwa jest? Dokładnie.
Pieprzony purchlak!
Ellie, schowaj się! Zajmę się tym.
Oj, skurwielu.
Nie zbliżaj się.
Aha. Aha. Czyli mam je na strzała, no to fajnie wiedzieć. No, to mnie zabije zaraz, kurwa. Czemu oni mi nie pomagają? Co jest do chuja? Aha, on ma jakąś szarżę, kurwa. Co jest do chuja? Jeszcze Joel nie ma takich uników. Dobra, nie żyje. Ja pierdolę, co to kurwa jest? Do chuja.
Padł.
O, Jesus. Co się stało temu dryblasowi?
Jest zarażony od dawna. Mówimy na nich purchlaki.
Purchlak. Okej, zapamiętam.
Przykro mi, że wam przerywam lekcję anatomii porównawczej, ale czy możemy już kurwa stąd iść?
Tak możemy, tylko sobie wezmę pałkę baseballową. Ale kurwa, jak on mnie na strzała miał normalnie, ty.
Wejdźmy na trybunę. Podsadź mnie, Joel. Idziemy, ludziska.
Dobra.
Wskakuj.
Robi się coraz ciekawiej w tej grze, muszę przyznać.
No, dalej, dalej.
Joel, za tobą!
No żeż... Kurwa!
O, fajnie, akurat jak wziąłem picie, żeby się napić.
Ja to załatwię!
Kurwa, jak ja ich nienawidzę!
No, weźmiecie mnie do góry.
Dobra, załatwiłeś ich, chodź.
Odciągnij mnie!
Akurat jak wziąłem sobie picie do ręki, to oni musieli spaść na mnie, no. Dobra, nieważne. Możemy lecieć do przodu.
Tędy! Jesteśmy łatwym celem.
Tu jest kolejna drabina!
Dalej, jestem tuż za wami.
Szybko, Joel!
Dobra. No, przełaź szybciej może troszkę.
Wszyscy do domu, jazda!
Wow, świetnie nam poszło. Pójdę sprawdzić tamtą stronę domu.
Bill?
Ktoś musiał wpaść na ten sam pomysł. Okradli mnie.
No to jaki jest twój plan B?
Lepiej podziękuj, że jeszcze w ogóle żyjemy. To był plan A, B, C, aż po samą Z. A na dokładkę powiedz też, że teraz możesz
Mhm.
Nie mieszaj jej do tego, to nie ma nic wspólnego z...
sobie wsadzić w dupę tej wszystkiej!
O Jezu. Co, znasz tego wisielca?
Frank.
Kurwa, jaki Frank?
To był mój partner. Tylko ten idiota założyłby taką koszulę. Ma parę ugryzień. Tu. I...
Chyba nie chciał się zmienić, więc się...
Tak, pewnie tak. A chuj z nim.
Patrz, co znalazłam. Chyba na chodzie.
To mój akumulator. Cholerny skurwiel. Wypadł. Rusz tyłek.
Okej, Jezu.
Akumulator zdechł, ale myślę, że da się odpalić.
Czyli...
Czyli jeśli popchniemy samochód, to alternator powinien go naładować.
Świetny pomysł.
To ty chciałeś planu B. Lepszego nie będzie.
W sumie lepsze to niż nic, tak szczerze.
I co myślisz?
Myślę, że ty prowadzisz, a my pchamy.
A no tak, nie ma inaczej.
To wszystko moje rzeczy. I co? Po prostu zwiniesz mój sprzęt i uciekniesz? Tak, Frank?
Da się jakoś otworzyć tą bramę?
Przeszukaj dom. Na pewno znajdziesz coś ciekawego.
Dobry pomysł.
Powiedzcie, jak będziecie gotowi to skończyć.
Dam ci znać.
No są suple. Robaczki. Frank, który się powiesił. I w sumie coś jeszcze. Amunicja, kilka rzeczy do upgrade'ów. Alkohol. Nie no, fajne rzeczy ogólnie. O, notatka jest ciekawy, może ten napisał coś ciekawego, Frank. Bill, wątpię, żebyś kiedykolwiek znalazł tą wiadomość, bo za bardzo się bałeś zapuszczać w ten region miasteczka, ale jeśli jakimś cudem to czytasz, to wiedz, że cię naprawdę nie znosiłem. Miałem dość tego gównianego miasteczka i twojego zasiedziałego stylu życia. Chciałem więcej od życia, a ty nigdy tego nie rozumiałeś. A ten głupi akumulator, o którym wciąż nawijałeś, zabrałem go. O którym wciąż nawijałeś, zabrałem go. Ale wychodzi na to, że miałeś rację. Zginę, próbując się stąd wydostać, ale to i tak lepsze niż choćby jeszcze jeden dzień z tobą. Powodzenia, Frank. Okej, czyli po prostu ukradł wszystko, co miał. Czy może nie wszystko, ale kilka rzeczy, które miał Bill i chciał się wydostać.
Gotowy?
Dasz radę to zrobić?
Tak, nie ma sprawy.
Świetnie ci idzie. Powinnaś o tym wiedzieć.
W tej kwestii cię nie zawiodę.
Okej. Bill, znalazłem to i pomyślałem, że powinieneś to zachować.
A więc tak się czujesz. Pierdol się, Frank. Pieprzony debil. Idziemy?
No można i tak. No dobra. No to chyba lecimy, bo nie ma nic więcej tutaj do zrobienia. Ale nie mogę E nacisnąć. Dlaczego nie mogę E nacisnąć?
Mhm, ku pamięci. Podnieś kartkę Franka, kiedy zostanie wyrzucona. No to spoko. Ej, tam chyba trzeba to czekaj. Bo ja tu muszę bramę otworzyć, nie? No. A ja autentycznie nie wiem, co mam zrobić. O, już.
Okej, Bill, do dzieła.
Dobra.
Dobra. Niech wejdzie pierwsza.
Już to zrobiłam.
Wciśnij pedał sprzęgła, a jak się rozpędzimy...
Okej, wiem, co mam robić, nie?
Jak do diabła mam... Nieważne, po prostu tego nie spierdol.
Dobra, Ellie, przygotuj się. Teraz! Wciśnij sprzęgło! Wciśnij!
Idealnie. Dobra robota, mała!
Bill, daruj sobie. Ellie, spróbujemy jeszcze raz. Skup się!
Musimy ją dopchać do tego wzniesienia. A potem będzie z górki.
Tam! Uważajcie!
O cholera!
Idą na nas! Czysto! Na ciężarówkę!
Dobra. Kilka zombiaków, jakiś klikacz.
Musimy jechać szybciej.
Nieważne. Trzeba ją zepchnąć z górki, wtedy odpali samochód.
Haj!
Chłopaki!
Dawaj, Ellie, dawaj.
Na prawo!
No.
Zarażeni! Trzeba się nimi zająć!
Aj, zaraz mnie zabiją jeszcze i taki będzie finał.
Dawaj, nie ma czasu, pchajmy!
Czekaj, pałę sobie jeszcze wezmę przy okazji, skoro już tu jestem. Wróć, czekaj. Amunicja.
Chłopaki, z drugiej strony, z lewej!
Idzie na ciebie! Blisko! Wyciągaj!
Aj, zaraz zginę, serio. Mhm. Więc nie mam przeładowanego, elegancko. O Jezus, celowanie z tej broni to jest taka jebana masakra.
Musimy dotrzeć na szczyt wzgórza.
Dobra, Ellie zaraz zginie i chuj, wiedziałem. A, bo strzelanie w tej grze jest tak rozjebane, niestety.
Czekajcie, po pierwsze to ja się uleczę. Dobra. Przeładuję sobie bronię. Dobra, można lecieć dalej, bo bez tego to dajcie spokój, kurwa.
I dzień, Joel. Wiesz o tym, stary?
Dobra. Aj. Mhm.
Chwila przerwy. Musimy dotrzeć na szczyt wzgórza.
Damy radę ją teraz dopchnąć, czy dalej znowu będzie nam ktoś przeszkadzał?
Dobra, Ellie, przygotuj się.
Dobra, Ellie, odpalaj! Słyszysz ten dźwięk, Bill?
Zarażeni, weź to słyszę. Dobra, wsiadaj do tej jebanej ciężarówki. Odpuść sobie! Spieprzajmy stąd!
Ja dam radę tam dobiec, czy nie bardzo?
Jedź, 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 wskakuj!
Dobra, dałem radę, XD. Kurwa, co ja odjebałem? Ostro.
Wystarczy już! Stop!
Niech będzie na chodzie, okej?
Prawie zginęliśmy przez tę dziewczynę.
Ale musisz przyznać, w sumie nieźle sobie poradziła.
Wiesz, że nie macie szans.
Aktualnie tak, bo nie mam ani amunicji, ani nic.
I...
Bo wszystko wystrzelałem.
Wiesz,
Co to?
zdziwisz się, w ilu wozach tu jeszcze znajdziesz benzynę.
Wielkie dzięki. Bill, co do twojego kumpla, rozumiem cię.
Z nami kwita?
Tak jest.
No to wypierdalać mi stąd.
Bardzo miły Bill. Jesteś, muszę przyznać. Ojejciu, jejciu. A na horyzoncie burza.
O nie.
Hej, zdaje się, że miałaś spać.
Dobra. Może na to nie wygląda, ale ten komiks nieźle się czyta. Jest tylko jeden problem. O tutaj. Ciąg dalszy nastąpi. Ach, nie cierpię tego.
Skąd to wzięłaś?
No z chaty Billa. Przecież bez sensu się tam walało.
Co jeszcze zgarnęłaś?
No wiesz. Proszę, zbieracie się na wspominki?
<laughs> Widzisz, w moich czasach już były przestarzałe. <laughs> Ale i tak gratuluję. O rany.
No, lepsze to niż nic.
<laughs>
O, jestem pewna, że twój kumpel dziś za tym zatęskni.
Mhm.
Niewiele tekstu, ale sporo całkiem ciekawych obrazków.
Ej, nie, Ellie, to nie dla dzieciaków.
Co jest?
Wow! Jak taki wielki drąg nie przeszkadzał mu w chodzeniu?
Weź to natychmiast wywal.
Zaraz, chcę się dowiedzieć, o co całe to zamieszanie. O, czemu te kartki się tak kleją?
Co jest? O kurwa.
<laughs> Przecież cię tylko wkręcałam. <laughs> Narka, drągalu! Wiesz co? To nawet fajne.
A może spróbujesz się przespać, co?
Nie jestem zmęczona.
O nie, nie. No to pięknie.
Co teraz?
Pieprzyć to.
Uważaj! O, w mordę. Możemy mu pomóc?
Zapnij pasy, Ellie.
No ale co z nim?
Wcale nie jest ranny.
O kurwa! Jazda, jazda, jazda!
Jezu!
A to skurwysyny. Oszusty jedne. Ale Joel dobrze wyczuł sytuację.
Okej.
Wychodź! Szybko! Chodź tu, ty cholera!
Majdańcu, zostaw mnie!
O nie, chyba ci się coś pomyliło, gościu.
Ja ci pokażę.
Złaź!
Masz, kurwa, z buta. Jeb.
Skurwiel! O co tym kolesiom chodzi?
Odsapnij chwilę. Idziemy.
Okej. Uważaj!
Cholera! Nie! Schyl się!
Mhm.
Ej, otoczcie go!
Mhm. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o amunicję. Nie, czekajcie, mam jeszcze amunicję. No właśnie. O ty. Mhm.
Zapłacisz za to!
Raczej nie. Gdzie tu jest ta siódemka cholerna, żeby się uleczyć?
Okej, jazda! Osłaniać mnie!
Jeszcze któryś? Chce mi kurwa coś zrobić? Zanim się uleczę? Śmieci.
Mam go! Ruchy! Jasne.
Czasami nieco mocniej trzeba przycelować, ale ogólnie to padają jak muchy. Kurwa, serio na drugą stronę pobiegł? No. No wiem, że tam jesteś, no. No dawaj.
No, trochę za dużo amunicji na ciebie straciłem, ale to nieważne, bo pozabijaliśmy wszystkich. Joel i Ellie są lekko...
Okej, to już chyba wszyscy. W porządku?
<laughs> Tak, chyba tak.
Fajne tekstury.
To dobrze, bo musimy się stąd wydostać. Wiesz, co robić. Rozejrzyj się za czymś, co się nada.
Tak jest.
Dobrze, moi drodzy, no to póki mamy chwilę spokoju, zakończymy sobie tutaj ten odcinek. Tak więc to by było na tyle. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę w górę, suba oraz komentarz. I słyszymy się już następnym razem. Mam nadzieję, równie ciekawym i pełnym akcji odcinku jak ten. Trzymajcie się. Cześć.